W tym filmie zaprezentuję wam nowy teksturpak pod nowe sety na moim box P V P na szefy kropka p l. Także jeżeli czekałeś na tego teksturpaka, to na sto lajków będzie on dodany do opisu, a ja już nie przedłużam, miłego oglądania. Okej, kochani, także ja już jestem w Minecrafcie, let's go. Eee, no i co? Słuchaj, przede wszystkim najważniejsza rzecz, owy teksturpak, już wam go pokazuję. Co więcej, dzisiaj troszkę sprogresujemy, jeżeli chodzi o tutaj moje konto, ponieważ gram sobie na boksiku. Ostatnio był odcinek z A F K strefy, między innymi. Mam jedną kartę tarota jeszcze w eku odebraną, to było wczoraj z daily nagrody. No i mam dwie rzadkie, dwa rzadkie kluczyki z osiągnięć, także zaraz sobie otworzymy. No lecimy, słuchajcie, zaraz wam seciki pokażę. Rzecz jasna, doszły nowe sety, mówiłem o tym ostatnio. Doszły sety z, ze Shreka, także też adekwatnie u mnie na teksturpaku takowe sety się pojawiły. Tutaj macie, jak wyglądają. Oczywiście może się dwunastka troszkę z piątką czy z trójką zlewać, natomiast no generalnie da się to rozróżnić. Tak samo jak napierśnik Fiony z napierśnikiem Shreka, może się to lekko wam zlewać, natomiast da się to generalnie rozróżnić. Myślę, że w gruncie rzeczy nie powinniście mieć z tym problemu. Tutaj macie rzecz jasna y, mieczyki, one też podobne, natomiast one się generalnie w łapce, jak się je trzyma, różnią. No ja jeszcze tych mieczy nie miałem, więc no ciężko mi się wypowiedzieć, dlatego że kurczę, e, no, no nie, ma, nie mam takiego dobrego seta, mam dopiero miecz Patryka rozgwiazdy, no i mam połowę seta, w sumie jedenastkę, nie? No bo to dosyć ciężko się to zdobywa, także kurczę, trochę trzeba popykać, żeby te lepsze itemy mieć. Także słuchajcie, otwieramy dwie, dwa, dwa chesty naraz, tak naprawdę nie ma co się tutaj zastanawiać. Najbardziej liczę na karty Tarota, klasycznie, jakby nic się nie zmienia. Proszę, może cztery, no i fajnie, cztery karty Tarota i buty siódemki. Bardzo przyjemny drop. Tutaj mam jeszcze swojego shulkera, którego zaraz wam pokażę. Tutaj mam jeszcze no, jakieś takie itemy, które sobie po prostu odkładam. Tu nie ma jakiegoś takiego ładu i składu, jeżeli chodzi o tego mojego shulkera. Jedna rzecz, na pewno mogę sobie odebrać kita, także odbieram sobie kita szefa, nic ze mnie nie wypadło. Tak, miałem miejsce w kół, także zarąbiście. To jest jakby set dziewiątka, także też spoko opcja. Można by w sumie kupić sobie jeszcze jednego shulkera, mam pięćdziesiąt koła. Zobaczmy w sumie na rynku, bo może ostatnio udało się kupić Lucky Blocka na rynku za pięćdziesiąt koła, teraz chyba wiem, że one są droższe. No sto dwadzieścia koła za Lucky Blocka, kurde, bardzo bym chciał go dzisiaj otworzyć, sto dwadzieścia koła, ale wbicie sto dwadzieścia koła będzie raczej e, ciężkie. No dobra, ale teraz pytanie, czy w najdroższych przedmiotach nie ma czegoś, kurde, ciekawego też? Mamy, o, seta jedenastkę w ogóle za osiem koła, to jest dobra cena za tego seta, pięć i pół koła za dziesiątkę. Ej, dziesiątka giga potaniała ogólnie, ja mam hełmik, kurde, jakbym znalazł hełmik SpongeBoba, byłoby super. I za ile jest hełmik SpongeBoba? trzy tysiące, słuchajcie, nie wiem, czy, czy nie pójść po prostu w seta teraz. Zobaczmy jeszcze, jak to z mieczami wygląda. Miecze chyba trzymają dosyć swoją cenę, z tego co widzę. Te lepsze, w sensie, no dziewiątki tutaj są, tu jest trójka jakaś, ale no dobra, zobaczmy. O ja pierniczę, dobra, te miecze to tak trzymają cenę, zobacz to. Kurde, w sumie stać mnie na lepszy miecz, jakbym sobie kupił miecz dziesiąte, dziesiątkę, to by było też w sumie niezłe. Albo ty, ile mi brakuje kart tarota, żeby kolejne losowanie zrobić? Może to zrobimy na odcinku, czekajcie. Mam teraz siedemdziesiąt pięć kart tarota. Co, co ten Paweł chce? Wymiana, Paweł, co ten Paweł?
Paweł za mną lata, człowieku, i nie wiem. Ty, Paweł normalnie kartę tarota dał. No to człowieku, masz ode mnie, nie wiem, masz hełmik Patryka, stary, za kartę tarota. Niech, niech będzie. Kurde, fajnie. Karta tarota od Patryka, znaczy od Pawła, <laughs> sorry, Patryka hełmik mu dałem. Mam siedemdziesiąt sześć, także potrzebuję jeszcze dwadzieścia cztery karty i mam nadzieję, że się uda je kupić. Tutaj mamy pięć za jedenaście koła. To sporo. Jaka jest tam najtań-, najtańsza cena kart? dwa trzysta? Ej, nie gadaj. dwa trzysta za kartę tarota? What the shit? Ej, to giga... Ty, to może to nie jest takie złe, jak dwa trzysta za jedną jest najtaniej. Dobra, kalkulator, człowieku. Zawsze w takich momentach trzeba odpalać kalkulator. dwa trzysta razy cztery. dziewięć tysięcy dwieście. A, chłop zarabia tutaj na tym. Zobacz, to jest zarobek pana. A pięć, dobra, a teraz tak, dwa trzysta ra-, o, dwa trzysta razy pięć. jedenaście, o, ty, jedenaście pięćset, czyli tutaj mi się opłaca. Tu będę na plus pięćset dolków. Dobra, kupuję te w takim razie. Te pięć kart, yy, zaraz sobie je odbierzemy. Bierzemy, odbieramy. No i super, dobra, mamy to, słuchajcie. Ile tu mamy? siedemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt jeden. Czy ja w ogóle mam... Ej, jeszcze mam czas, sklep za czas, kochani. Mamma mia, sklep za czas, poczekajcie. Jezu, zapomniałem o tym. Ile mam do wydania? siedemdziesiąt jeden monet czasu. Ty. No to git, bierzemy, bierzemy. Jedna karta to jest zawsze, wiecie, zawsze do przodu, zawsze do przodu. Zarąbiście. Czyli teraz w tym momencie mamy siedemdziesiąt, osiemdziesiąt dwie karty. Czyli brakuje mi jeszcze osiemnaście kart. osiemnaście. Widzę, że jest piętnaście wystawionych za czterdzieści tysięcy. Ja pierniczę. Ty, ale pie-, dobra, piętnaście kart. piętnaście razy dwa trzysta. trzydzieści cztery. O kurde, jaka tu jest przebitka na tych piętnastu. Ty, chłopa odkleiło, że za tyle. Ty, no, bez kitu, niektórzy tutaj nieźle sobie dorabiają na tych kartach. Tu cztery i pół, za dwa osiemset, dwa trzysta, dwa trzysta. Dobra, biorę od tego nubka za dwa trzysta. No nie ma, nie ma co chyba, no. Biorę za te, za te dwa trzysta. Tu jest za tysiąc pięćset jeszcze są karty. Ej, patrzcie to. Tu była gdzieś za tysiąc pięćset. To biorę tą za tysiąc pięćset. Pewnie, że tak. Ej, tu jest w ogóle... Dobra, od najtańszych muszę patrzeć w takim razie. Jak będę patrzył od najtańszych, to może... O, tu za dwa koła. Też biorę, rzecz jasna. Dobra, trzeba te karty skupować, które są po dobrej cenie. No te dwa trzysta to też będę brał. No nie ma co chyba. Yy, bo kurde... No powiem tak, no tamte w pakiecie się nie opłaca mi kupować. Na pewno ten ziutek tyle zyskuje teraz, jak ja kupuję od niego karty tarota za dwa trzysta, że to jest szok, nie? Dobra, ej, zobaczmy, wiecie co zobaczymy? Osiągnięcia jeszcze, może jakieś osiągnięcia mam do odebrania. Choć, zastan- choć kurczę, no, no mam niby te bloki, patrzcie, jakbym wykopał piętnaście tysięcy bloków, dostanę dziesięć kart tarota, klucz piankowy i klucz rzadki. Ej, dobra, trzeba te bloki wykopać. To jest zadanie, kopiemy bloki, żeby można było zalosować sobie tym, żeby o ciastko sobie zalosować. Człowieku, jak ja wykopię te bloki, przecież to jest genialne. piętnaście tysięcy bloków, to naprawdę nie jest dużo. Ostatnio kopałem tych bloków chyba w bojowym zadaniu, miałem ich do wykopania pięćdziesiąt tysięcy? Jakoś tak, coś takiego było. Nie pamiętam ile tam dokładnie, bo może trzydzieści tysięcy, jakoś tak, ale jestem ciekaw, ile to będę kopał. Ej, to jest naprawdę dobre, słuchajcie.
Bardzo chciałbym zalosować sobie to ciastko, ponieważ to już jest ten etap gry, gdzie opłaca się w te ciastka, że tak powiem, inwestować tak samo, czy nawet żeby je sprzedać, jeżeli mi się trafi jakieś takie słabsze, to też myślę, że to będzie dobre, niż żeby, wiesz, niż żeby w ogóle to zostawić, nie? Bo z tym perk odporności naprawdę jest giga potrzebny w momencie, w którym gracze ulepszają sobie perk siły, nie? To jest taka kontra do tego perku, także no warto, warto, warto w to lecieć. Także kurczę, ja kopię teraz w tym momencie. Dobra, kochani, zostało ostatnie półtora tysiąca praktycznie, także no już naprawdę jest giga blisko. No powiem tak, ogólnie jest to masa kopania. Myślałem, że będzie to szybsze, już kurde ten timelapse też trwa kilkadziesiąt minut, także no myślałem, że to szybciej się uda wykopać. Mam sześćdziesiąt tysięcy, w ogóle kasiora leci naprawdę sprawnie i szybciutko, także jeżeli planujesz zacząć i gdzieś tam, wiesz, wiążesz się z tym, że będziesz kopał na początku sporo, to naprawdę jest to dobry moment, dlatego że był boost ekonomii. Dobra, ile ja już mam tego wykopane? Kopę tutaj do końca ten, ten i o, zregenerował się w ogóle generator. Dobra, kopię tutaj. Ile ja już mam osiągnięcia? Mamy to, odbieram nagrodę. Let's go, idealnie. Ile mam już tych kart? Dwóch kart mi brakuje. Dobra, słuchajcie, biorę rynek w takim razie. Dwie karty, proszę to, no kurde, dwie karty to jest naprawdę mało. Muszę, muszą być jakieś tanie. Dwa pięćset. Dobra, trochę przepłacę, ale biorę. Biorę te karty, bo dwie kar- dwóch kart mi tylko brakuje, kochani. No dwóch kart mi tylko brakuje. W tym przypadku teraz to już w sumie jednej, więc uwaga, biorę drugą. No i słuchajcie, odbieram, rzecz jasna z rynku. No, odebrałem, dobra, E C, bach. No i słuchajcie, mamy, mamy karty Tarota, także ja tutaj jeszcze, ej, to co jeszcze można zrobić, to iść na spawna i przede wszystkim jak pójdę na spawna, to sobie jeszcze skrzynki otworzymy. No i losujemy ciasteczka, rzecz jasna, losujemy ciasteczko, ale to najpierw sobie otworzymy piankową. Kurde, kluczyk do piankowej, spoko opcja bardzo. Let's go, proszę, proszę, dwanaście kart Tarota, ale byłoby, ale byłoby, jakby, da, jakby dało dwanaście kart Tarota, albo mieczyk dziesiątkę, też dobre. Proszę, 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 proszę. Mieczyk jedenastka! Nie! Hełm osła. Człowieku, obok był miecz jedenaście. Nie no. Dobra, człowieku, ale najgorzej, nie? Ja tu już podjarany, człowieku, już myślałem, że ale by było, nie? A tu, nie no, osiem refili. Nie no dobra, klata ósemka, Jezu, Jezu. Mamma mia, mamma mia. Ale najgorzej. Dobra, okej, biorę karty Tarota, let's go, proszę. Proszę, ciastku, daj mi coś dobrego. Proszę ja ciebie, daj mi coś dobrego. Uwaga, na to czekałem od początku odcinka. Jest, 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 wolniej, wolniej, nie. Jest. Tak! Ciastko siły, ciastko siły, let's go! Dobra, ale Sigma, biorę, używam. Mamy to, słuchajcie, na koniec odcinka taki plot twist, udało się. Także no prawie cały set ose- osiołka już mam, mieczyk dziewiątka, no i kończymy ten odcinek. Dziękuję wam bardzo, wbijajcie na boksę na szefy i chwała wielkim szefom, siemanko.